Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie na tym kanale, w którym wyjaśnię, o co chodzi z tą czaszką, którą tutaj teraz widzicie na ekranie. Ostatnio robiłem live'a, gdzie tytuł był, że robię finał napadu z czaszką i przychodziła cała masa osób i pytała, o co chodzi z tą czaszką, czym ona jest, na czym to w ogóle polega, więc pomyślałem, że warto nagrać taki film objaśniający i w którym po prostu zobaczycie czarno na białym, jakie są różnice w napadzie z czaszką, a bez tej czaszki. Ale do rzeczy, może najpierw powiem, kiedy się ta czaszka pojawia. Z tego, co zauważyłem, to najczęściej się pojawia ona wtedy, kiedy bardzo często powtarzamy jakiś typ napadu. Ja najczęściej robię sprytne i ciche, ponieważ tam wchodzimy po cichu do skarbca, mamy więcej tego czasu i właśnie tutaj w tych dwóch napadach najczęściej mi się ta czaszka pojawia. Teraz mam go tutaj akurat przy sprytnym podejściu, więc czaszka nie jest trudna do wydropienia, bardzo łatwo ją dostać. A jeśli chodzi o wpływ na napad, to oznacza to po prostu zwiększoną ochronę. W praktyce to wygląda tak, że ochroniarzy nie ma więcej, nie zauważyłem, żeby była ich większa liczebność, albo żeby mieli lepsze uzbrojenie, albo żeby byli jacyś bardziej tankowaci. Ogółem jak zrobimy te dostawy Dagana, czyli to jedno z opcjonalnych przygotowań, no to ci ochroniarze będą tacy sami jak na napadzie bez tej czaszki. Jedyne różnice, jakie zauważyłem, to po pierwsze, musimy więcej wiercić, jeśli chodzi o drzwi skarbca. Ogółem tam są takie pierścienie, nie wiem, jak to się specjalistycznie nazywa, ale widzicie to teraz na ekranie, także widzicie, o co chodzi. Ogółem tych pierścieni na czaszce do przewiercenia jest kilka więcej. Bez czaszki, z tego co pamiętam, jest ich 4, z czaszką chyba 6 albo 7, w każdym razie teraz to widzicie. Czyli już skarbiec ma, drzwi skarbca mają takie zwiększone zabezpieczenia. No i druga, chyba najistotniejsza rzecz w tym wszystkim, mamy podwójne hakowanie. Ogółem jak macie tam te bramki, które otwierają różne miejsca w skarbcu, to zazwyczaj, żeby się tam włamać, żeby tam wejść, to trzeba było zrobić tylko i wyłącznie jeden odcisk palca. Kiedy mamy czaszkę, no niestety tutaj musimy już zrobić dwa odciski. Także ogółem całe rabowanie skarbca trwa o wiele dłużej, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, dlatego też na czaszce mamy większą wartość tego łupu, który tam zgarniemy, tego potencjalnego, czyli albo są droższe obrazy, albo droższe złoto, albo dostajemy więcej hajsu za gotówkę. Jeśli chodzi o skrytki, tutaj za bardzo nie zauważyłem, żeby były jakieś zmiany, przynajmniej nie zwróciłem za bardzo na to uwagi. Ewentualnie wydaje mi się, że więcej można tych worków wyciągnąć ze skrytek, ale akurat tu nie jestem pewny. Ale i tak jak robicie napad dwie osoby, to nie będziecie mieć czasu na skrytki, ponieważ przez to, że trzeba więcej hakować, po prostu jest zabierane wam więcej czasu, ale ten łup, ta większa wartość łupu gdzieś wam to dłuższe hakowanie równoważy, więc wychodzi to całkiem podobnie, jak gracie w dwie osoby.
Teraz tutaj też na ekranie widzicie tablicę, właściwie dwie tablice do planowania napadu, ponieważ tutaj zrobimy sobie małe porównanie. Teraz widzicie tablicę na ekranie, gdzie macie potencjalny łup na złocie, bez tej czaszki. A teraz widzicie już potencjalny łup na złocie z czaszką. Także jak widzicie, ta różnica tutaj wynosi kilkaset tysięcy. Nie jest to jakaś duża różnica, ale zawsze jest to coś. No i ostatnia rzecz, ostatnia taka różnica, którą zauważyłem, to to, że jeśli mamy czaszkę, to mamy zero żyć, nie mamy tego dodatkowego życia w zapasie, czyli jak zginiemy, no to od razu będzie trzeba użyć opcji szybkiego restartu. Kiedy tej czaszki nie ma, zawsze mamy taki zapas jednego życia, mamy taki zapas jednego potknięcia, że po prostu nas zrespi na nowo i nie będzie trzeba tego szybkiego restartu użyć. Jeszcze taką tutaj różnicę zauważyłem. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o te różnice. Więc ogółem polecam robić ten napad w dwie osoby, pod warunkiem, że macie dobry movement po skarbcu, macie bardzo dobre tempo hakowania, bo tutaj te hakowanie jest jeszcze bardziej istotne przez te podwójne zabezpieczenia. Chociaż i tak z tym skillem wydaje mi się, że nie będziecie w stanie zebrać wszystkiego. Mi się z ekipą nie udało ani razu. Raczej w najlepszym wypadku ten jeden wózek ze złotem albo tam z gotówką wam zostanie. W sumie z gotówką to może nawet więcej, bo gotówkę się wolno zbiera. Może jest szansa na zgarnięcie wszystkich obrazów, ale tego sobie w sumie nie sprawdzałem. Jak widzicie, że po prostu macie kiepskie tempo, no to zawsze można anulować napad i dołożyć tą jedną osobę, tak i robić w trójkę. Więc zawsze jeszcze jest takie rozwiązanie. No a w tym materiale tyle. Jeśli wam się podobał, przydał, no to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę pod tym filmem. Jeżeli ktoś z was też jest nowy na tym kanale, a na pewno takie osoby tutaj oglądają ten materiał, to zachęcam też was do zostawienia subika tam na dole, jeśli nie chcecie przegapić kolejnych tutaj odcinków na tym kanale, a w najbliższym czasie ich będzie bardzo dużo, w tym różne poradniki, w tym będzie nowy poradnik dla początkujących, bo się dużo pozmieniało. No i w sumie tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'ach, na które was zapraszam, które odbywają się na Facebooku. Tam na dole macie link do strony facebookowej, także wpadajcie. Nawet jak nie chcecie oglądać live'ów, to myślę, że stronę warto polubić. Bo nie tylko live'y się przecież tam odbywają, ale też na przykład są jakieś zakulisowe rzeczy. Także zapraszam na fanpage'a. No i tyle, także trzymajcie się wszyscy, do zobaczenia. Na razie, cześć.